Jesteśmy piękni.
Wszystkie czujemy się córkami świętego Jana Pawła drugiego. Czujemy się duchowymi córkami tego całego dziedzictwa, które nam zostawił. I w tym dziedzictwie są również jego poezje, dramaty. Jednym z takich dramatów jest Promieniowanie Ojcostwa, w którym młody Karol Wojtyła opisuje więź ojca z córką. I dla mnie to ten opis tak naprawdę bardzo mocno jakoś tak koreluje z tym doświadczeniem ojcostwa, które ja przeżywam wobec świętego Jana Pawła drugiego. I są tam takie słowa, które ojciec kieruje do córki, do Moniki. Odczytuję je jako takie moje słowa, które Jan Paweł drugi kieruje do mnie. Moje dziecko, czy jestem w Tobie naprawdę? Czy mój świat jest też Twoim światem? Czy też tylko po wierzchu cieszysz się uczuciem? Monika odpowiada: Ojcze, Ojcze, jestem. Czuję, czuję na nowo me ciało i moją duszę. Przecież wtedy wziąłeś mnie za rękę i prowadziłeś. Już tego nie sposób przesunąć w Tobie i we mnie. Ja wiem i Ty wiesz także, a reszta się stanie. W stulecie urodzin świętego Jana Pawła drugiego chciałabym podziękować mu za tyle lat prowadzenia mnie, szczególnie w powołaniu karmelitańskim, za to, że przez tyle lat był moim takim duchowym przewodnikiem i nadal nim pozostaje. I chciałabym wprost do niego powiedzieć te słowa. Ojcze, Ojcze, jestem. Czuję, czuję na nowo me ciało i moją duszę. Przecież wtedy wziąłeś mnie za rękę i prowadziłeś. Już tego nie sposób przesunąć w Tobie i we mnie. Ja wiem i Ty wiesz także, a reszta się stanie.
Jesteśmy piękni Twoim pięknem, Panie. Jesteśmy piękni Twoim pięknem, Panie. Ty otwierasz nasze oczy na piękno Twoje, Panie. Ty otwierasz nasze oczy, Panie. Ty otwierasz nasze oczy na piękno Twoje, Panie. Ty otwierasz nasze oczy, Panie, na Twoje piękno.
Jesteśmy piękni Twoim pięknem, Panie. Jesteśmy piękni Twoim pięknem, Panie. Ty otwierasz nasze oczy na piękno Twoje, Panie.